Cześć! Zabieram Was dziś ze sobą na zakupy. Pomyślałam sobie, że idzie wiosna, więc można by delikatnie odświeżyć swój dom, zaopatrzyć się w nowe dodatki, albo też przy okazji zbliżających się świąt wielkanocnych kupić komuś jakiś świetny wnętrzarski upominek. Dzisiaj wspólnie z Wami zajrzymy do jednej z moich ulubionych sieciówek z dodatkami do domu, czyli do HM Home. Zobaczymy, co nowego ma on w swojej ofercie i czy uda nam się znaleźć jakieś wnętrzarskie perełki. Jeśli lubisz moje filmy i uważasz, że są one przydatne i pomocne, pamiętaj proszę o subskrypcji kanału i kliknięciu przycisku dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Będę Ci bardzo wdzięczna za Twoje wsparcie. No dobra, ale dość już gadania, czas na zakupy. Pierwszą rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, to złote sztućce do sałaty. Wyglądają one bardzo porządnie, mają piękny złoty kolor, no i niewątpliwie będą świetną ozdobą na stole. Ich cena to 60 zł. Drugi taki zestaw jest w kolorze srebrnym i ma drewniane uchwyty. Świetnie będzie komponował się na przykład z lnianym obrusem i ceramiczną zastawą. Są one w tej samej cenie, mają bardzo naturalny klimat i świetnie też wpisują się w tegoroczne trendy. Zauważyłam również genialną marmurową tacę, którą można wykorzystać na wiele ciekawych sposobów. Jako tacę na blacie kuchennym, na której możemy umieścić potrzebne rzeczy, na toaletce do wyeksponowania perfum, w łazience do stworzenia ciekawych dekoracji, czy też podstawkę pod świece zapachowe i inne dekoracje w salonie. No jak widać, zastosowań może być bardzo dużo, no i jej uniwersalność jest niewątpliwie jej największym atutem, a jej cena to 100 zł. Kiedy jestem w HM Home, zawsze muszę sprawdzić, czy nie pojawiły się jakieś fajne poszewki na poduszki. I oczywiście jak zwykle się nie zawiodłam, bo znalazłam świetną poszewkę z bawełnianej tkaniny ze strukturalnym splotem z przodu. Jej cena to 50 zł. Ma ona gładki tył i suwak z boku. Drugą propozycją jest pasiasta poszewka, bardzo przyjemna w dotyku, z krytym suwakiem z boku, która kosztuje 60 zł. Prawdę mówiąc, oglądałam ją już jakiś czas temu i naprawdę bardzo mi się ona podoba. Ma piękne, przygaszone kolory. Występuje też w różnych wielkościach i będzie świetnie pasowała do wielu wnętrz. To jest wazon, który zrobił na mnie duże wrażenie. Jest wykonany ręcznie z terakoty o popękanej i nierównej powierzchni. Ma 30 cm wysokości i świetnie wpisuje się w stylistykę wabi-sabi. Jego cena to 130 zł. Z tej samej kolekcji jest również osłonka na donicę, która kosztuje 80 zł.
A tu kolejna bardzo fajna propozycja, czyli mniejsza wersja wazonu z kamionki o strukturalnej powierzchni i nieregularnym kształcie. Jego cena to 40 zł. Osobiście uważam, że wazony są absolutnie jednym z najfajniejszych dodatków, które nadają wnętrzu charakteru. No i są do wykorzystania tak naprawdę przez cały rok. Jest to taki wnętrzarski dodatek, który przyda się absolutnie każdemu, no i w każdym domu. Moją uwagę zwrócił również metalowy czarny świecznik za 80 zł, przeznaczony na świeczki bryłowe albo też świeczki typu tea light. Posiada on wycięcia, przez które nastrojowo przebija się światło świecy. Jest to bardzo uniwersalny dodatek, pasujący do stylistyki wielu wnętrz. No i kolejne wazony na horyzoncie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałam je Wam już jakiś czas temu na moim Instagramie. Są one wykonane z przeźroczystego szkła, mają pofałdowaną powierzchnię, która pięknie podkreśla asymetryczny kształt. Mój absolutny hit, który kosztuje 60 zł. Nie mogłabym przeoczyć również barwionego szkła, które tego roku jest przecież bardzo modne. Tutaj kolorowe szklane świeczniki, które z pewnością zwrócą na siebie uwagę we wnętrzu. Szkło jest dosyć delikatne i cienkie, więc trzeba obchodzić się z nimi ostrożnie. Cena tego dodatku to 60 zł. Idziemy teraz do sekcji z kocami i narzutami. I tutaj moją pierwszą propozycją jest koc z przędzy szenilowej, który jest niesamowicie miły i przyjemny w dotyku. Koniecznie musicie go dotknąć, żeby przekonać się, o czym mówię. Ma on bardzo fajny splot, no i piękny, ciemnoszary kolor. Jego wymiar to 170 na 130 cm. Rzuciła mi się jeszcze w oczy bardzo fajna narzuta na łóżko z tkaniny o waflowej strukturze w pięknym, chłodno-beżowym kolorze. Narzuta ta kosztuje 150 zł. Złoto jest nadal bardzo powszechne i modne we wnętrzach, dlatego nie mogłoby się również obyć bez eleganckich złotych świeczników, których cena to 60 zł.
Jak widzicie, wazony to chyba moja duża słabość, bo tutaj kolejna bardzo ciekawa propozycja, która kosztuje 100 zł. Wazon ten ma świetny, okrągły kształt, piękny piaskowo-beżowy kolor i tak niezwykle modną tego roku strukturę. Zwróćcie uwagę również na te obłędne świeczniki, które mają organiczny kształt, przepiękny chłodno-beżowy kolor i subtelną strukturę. Ja jestem nimi zachwycona, nie tylko jeśli chodzi o sam design, ale też i o cenę, bo kosztują 20 zł. Zwróciłam jeszcze uwagę na komplet białej bawełnianej pościeli z tkanym wzorem na wierzchu, który wygląda bardzo fajnie. Komplet ten kosztuje 200 zł. Znalazłam też bardzo ładne bawełniane ręczniki, które występują w kilku wielkościach. Mają śliczny, prosty splot i piękny, neutralny kolor. Cena tego zestawu to 20 zł. Bardzo fajną propozycją jest ten ratanowy kosz, który może służyć do przechowywania poduszek dekoracyjnych, kocy, gazet, książek czy dziecięcych zabawek. A w sezonie letnim będzie też przepięknie prezentował się na balkonie czy tarasie. Kosz ten kosztuje 150 zł i jest takim wnętrzarskim dodatkiem, który z pewnością znajdzie bardzo szerokie zastosowanie. Kiedy jestem w sklepie stacjonarnym, zawsze podchodzę też do regału wyprzedażowego, na którym można znaleźć końcówki kolekcji, czy też jakieś pojedyncze egzemplarze. Tym razem w oczy rzucił mi się bardzo fajny, wysoki świecznik za 30 zł w jasno-szarym kolorze. Na dziale dziecięcym jest mnóstwo cudownych rzeczy do wyposażenia pokoju najmłodszych. W pięknych, stonowanych, no i przede wszystkim też niekrzykliwych barwach. Znajdzie się tu dużo cudownych elementów w bardzo dobrym designie. Jest słodko, ale nie krzykliwie. Moją uwagę zwrócił również miękki bawełniany dywanik w kropki o krótkim włosiu z frędzlami. Występuje on w dwóch wersjach kolorystycznych i posiada antypoślizgowy spód. Obecnie jest w promocyjnej cenie za 160 zł. No tego sezonu HM naprawdę szaleje ze świetnymi wazonami. Serio, można tu znaleźć wiele genialnych pozycji. I ten konkretny również wygląda rewelacyjnie. Ma 30 cm wysokości, jest w kolorze śmietanowej bieli i kosztuje 130 zł.
Chciałabym Wam pokazać jeszcze dwie poszewki na poduszki. Jedna z nich kosztuje 30 zł i jest wykonana z bawełnianego płótna we wzorzyste nadruki po obu stronach i ma też kryty suwak z boku. Druga natomiast jest bardziej kolorową propozycją z naszywanymi motywami z przodu, która, mam wrażenie, spodoba się miłośnikom kolorów we wnętrzach. Jej cena to 60 zł. To już wszystkie łupy, które udało mi się znaleźć i pod którymi się też podpisuję. Daj znać, co podobało Ci się najbardziej. Czekam też na łapkę w górę i oczywiście Twój komentarz. Tymczasem widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!